Dziesiąta runda niemieckiej Bundesligi, można powiedzieć, była w pewnym aspekcie świętem, bo zmierzyłem się z zawodnikiem o bogatej historii, o wielkich dokonaniach, z zawodnikiem, który jest moim rówieśnikiem, ale nadal reprezentuje bardzo wysoki poziom, bo jego aktualny ranking to 2731 i to jeden z niższych rankingów na przestrzeni jego całej kariery, bo Shakhriyar Mamedyarov, najlepszy szachista Azerbejdżanu od wielu lat, to gracz, który nawet był notowany na trzecim miejscu na świecie, miał wówczas ranking 2817 i miało to miejsce w 2018 roku. Shakhriyar to zawodnik w ogóle bardzo ciekawy, o bardzo atrakcyjnym stylu gry. Wiele osób uwielbia oglądać jego partie. Dla mnie był zawsze ciężkim przeciwnikiem, bo po raz pierwszy zmierzyliśmy się chyba na Mistrzostwach Europy do lat 12. Wtedy on był jeszcze zawodnikiem stosunkowo nieznanym. Jeśli się nie mylę, ja miałem wtedy ranking ELO, a on jeszcze tego rankingu w ogóle nie miał. Partia zakończyła się, jeśli dobrze pamiętam, remisem. W późniejszych latach Shakhriyar dokonał jednak rzeczy niesamowitej, bo jeszcze w roku 2000 jego ranking wynosił zaledwie 2200 ELO i w 3 lata wskoczył z 2201 na 2596, czyli jest to skok o niemal 400 punktów, coś niebywałego, coś, co sprawiło, że jego talent eksplodował i od tego wielkiego skoku rozwijał się bardzo harmonijnie, aż doszedł do ścisłej czołówki światowej. Po drodze w ramach tego jego wielkiego skoku zmierzyliśmy się kilkukrotnie, bodajże 3 razy i zawsze przegrywałem. Shakhriyar mnie generalnie ugrywał. Mam wrażenie zresztą, że brało się to z tego, że reprezentowaliśmy dość podobny styl, bazujący na agresji i blefie. Natomiast on był po prostu lepszy. Swoją drogą remis, który uzyskałem parę lat później, miał już miejsce, kiedy Azer miał ranking 2700, a ja okolice 2600, więc wtedy było troszkę łatwiej, można powiedzieć. W czasach juniorskich kosił mnie równo z trawą. No i tutaj mieliśmy okazję do napisania nowego rozdziału do tego meczu. W tym wypadku ciężko przed weekendem było przewidzieć, z kim będę grał, bo patrząc na listę klubu z Viernheim, no wiele tam mocnych nazwisk, łącznie z Janem Krzysztofem Dudą, więc przygotowanie na 7 zawodników nie miało większego sensu. No a trafił się właśnie Mamedyarov, niedziela rano, agresywny gracz, no nie jest łatwo, ale z drugiej strony nawet czarnym kolorem Po prostu jest ciekawie rywalizować z takim graczem. Także zobaczmy, jak ta partia przebiegała. Zostało zagrane D4, przepraszam, C4 i po E6 przeszliśmy do struktur z D4, także nawet mi się w głowie już pomyliło, że D4 zostało zagrane. Shahriar generalnie albo zaczyna D4, albo C4, często prowadzi to do podobnych pozycji i właśnie było C4, E6, koń C3, D5, D4, goniec B4 i tu pierwszy namysł mojego przeciwnika, bo zbił CD5. Oczywiście są tutaj inne posunięcia. W niedawnej partii grał Azer A3, natomiast wymyślił sobie CD, ED i goniec F4. Na co chyba najlepszą opcją dla czarnych jest to, co ja wybrałem, czyli C5. Jeżeli DC5, to te pozycje z izolowanym pionem nie są dla czarnych problematyczne, a jeżeli białe nie biją na C5, to można zagrać C4. I tutaj po zaledwie 6 ruchach staje pozycja bardzo ciekawa i tak naprawdę szalenie złożona strategicznie, bo z jednej strony czarne uzyskują fajną rzecz, mają takiego pionka w tym miejscu na C4, to daje perspektywy jakiegoś ataku na skrzydle. Wyobraźmy sobie, że pionek dochodzi do pola B4, spychamy skoczka, przejmujemy potem kontrolę nad polem E4, bo skoczek już nie będzie stał na C3, możemy nawet próbować wyrobić wolnego pionka, dodatkowo goniec nie może zająć naturalnej pozycji na D3, z której mógłby wiele rzeczy robić, no ale nie ma nic za darmo, zwłaszcza w życiu. Pionek na D5 staje się teraz pionkiem takim no bardzo ważnym, pionkiem, który jeżeli by został stracony, no to też pociąga za sobą stratę być może pionka C4. Bardzo często może dojść do różnych końcówek, w których właśnie zostanie ten pionek i on będzie mankamentem. Także czarne ruchem C4 podejmują duże ryzyko strategiczne, które może się opłacić, ale może też przynieść opłakany skutek. Mamedyarov tutaj myślał, parę minut zagrał goniec E2 i to jest bardzo ciekawe podejście, którego sens za chwilę zobaczymy. Mianowicie goniec zmierza na pole F3. Nie gra on prostolinijnego skoczek F3 czy czegoś takiego, bo wtedy skoczek F6, skoczek E4 pojawiają się idee, żeby wykorzystać związanie. On gra właśnie goniec E2 i jego ustawienie to goniec F3, skoczek G na E2, żeby skoczek bronił skoczka na C3 i żeby od razu zbudować nacisk na pionka D5. Bardzo fajne posunięcie. I zastanawiam się, na ile moja reakcja była prawidłowa, bo ja zagrałem hetman A5, żeby ten nacisk na C3 punkcie zrobić, żeby od razu jakieś związanie zbudować. Natomiast nie jestem pewien, czy nie lepiej było zignorować tę możliwość i po prostu zagrać skoczek F6. Hetman A5 nie powinno być oczywiście złym ruchem. Nadmieńmy może tutaj, że ruch wcześniej goniec B8 nie wygrywało figury, bo oczywiście po szachu po biciu następuje szach i tracimy figurę. No ale tutaj mamy wtrącenie i po wymianie na polu C3 i na B8 czarne nie mają tutaj problemów, być może nawet stoją fajnie, bo ten pionek może być newralgicznym punktem. Co prawda białe mogą wygrać pionka A7, ale umówmy się, że tego typu pozycja, zresztą można i goniec D7 zagrać i po prostu się rozwinąć, zaraz zrobić roszadę. Ten pionek moim zdaniem nie jest tak istotny, a czarne będą miały dobry rozwój. Także takie taktyczne metody gry nic tutaj nie dają, stąd Mamedyarov gra goniec E2 po to, żeby się rozwinąć, po to, żeby od razu ustawić figury w sposób sensowny i funkcjonalny. Ja zagrałem hetman A5 i od razu kolejny ruch pokazał, że troszkę za mało głęboko wszedłem w tę pozycję, bo on nie odpowiedział hetman C2, które być może w ogóle na dłuższą metę jest złe, bo goniec prędzej czy później przyjdzie na pole F5, tylko hetman C1. Ja ten ruch widziałem, ale jakoś nie doceniłem, że to może być dla mnie za chwilkę niewygodne. I właśnie nie jestem przekonany, czy ruch hetman A5 był dobry, bo ja tutaj mam duży wybór, mogę zagrać, nie wiem, skoczek C6 na przykład, goniec F3 i są idee G5, chociaż to już takie awanturnicze, a można jakoś prymitywnie goniec E6, skoczek E7, wzmocnić punkt D5 i po prostu stać. Hetman A5, hetman C1, ja skoczek F6, goniec F3, logiczny ruch, bo skoczek E4 chciałem zagrać i ja zagrałem goniec F5. Znowu nie jestem przekonany, czy to jest świetny ruch, ale wydawał mi się naturalny. Gdzieś zerkam na pole D3, pola C2 i pole B1 biorę pod kontrolę, białe skoczek E2. I teraz dochodzi do istotnego momentu tej partii, bo ja miałem takie wrażenie, że z pionkiem D5 mogę mieć problemy. Co mi się nie podobało? No nie podobało mi się to, że jak zagram skoczek D7, nastąpi krótka roszada i zaczynają się robić problemy z pionkiem na D5. I to dość takie, bym powiedział, konkretne. No jak ja zrobię roszadę, następuje właśnie A3. Zbić tutaj nie chcę, no bo jak zbiję, no to oddałem gońca właściwie za nic. I to mi się średnio podobało, a jak odejdę, to nie podobało mi się, a nie, wiecie co mi się już nie, już wiem co mi się nie podobało. Po skoczek D7 nie podobało mi się natychmiastowe A3 i właśnie bicie mi się nie podobało, a na goniec na pole E7 myślałem, że bardzo silnym ruchem jest hetman D2, które neutralizuje wpływ związania i co więcej, nie mam roszady, bo jest skoczek bije D5. I teraz Na skoczek bije D5 jest po prostu hetman bije A5, a na hetman bije tutaj, król bije i zostają z pionkiem mniej. Także to A3 plus hetman D2 mi się nie podobało. Mam tu co prawda ruch skoczek B6, ale jest jakiś ruch goniec C7 i to prawdopodobnie nie daje jakoś strasznie dużo. Może mam tu na przykład ruch goniec D8, którego przy partii nie widziałem, ale z drugiej strony wtedy goniec D6 i nie mam roszady. Więc to był taki moment, w którym ja skoczek D7 troszkę odrzuciłem właśnie z tego względu i podjąłem decyzję goniec E4, która może być decyzją po prostu błędną, bo ja uważałem, że wymiana gońców białopolowych sprawi, że problem z pionkiem D5 się zmniejszy. Natomiast pytanie, czy to jest prawda, czy ta wymiana jest na pewno wymianą na moją korzyść, bo jak się za chwilkę okazało, bez tego gońca białe będą miały typowy plan dochodzenia w jakichś okolicznościach do ruchu E4, który tutaj przy gońcu na F5 jest utrudniony. Także gdybym znalazł drogę do skutecznej obrony pionka, znaczy być może skoczek C6 mogłem po prostu zagrać i w tym momencie hetman jest broniony, więc po skoczek C6 być może ta pozycja jest po prostu normalna. Natomiast ja goniec E4 i uznałem, że ta wymiana będzie dobra, a Shahriar po prostu pobił i zagrał roszadę. Teraz nie mam specjalnie innych sensownych ruchów niż zbić. Nastąpiło BC i goniec A3. I w swojej naiwności zakładałem, że tutaj białe będą grały hetman C2, co jest ruchem no niby sensownym, no bo wieża pójdzie na B1 i tak dalej, ale białe grają hetman B1, czego ja nie doceniłem. I nie chodzi nawet o to, że tu jest atakowany pion, chociaż też jest to istotny element, natomiast chodzi o to, że za chwilę od razu jest zagrane E4 i białe uzyskują to, co bardzo chcą zrobić. Ja zagrałem B6, E4, roszada i E5. I teraz już widzimy, że właściwie konsekwencją ruchu goniec E4 w tym momencie jest otrzymanie tej pozycji po ruchu E5, którą ja gdzieś tam sobie widziałem, ale oceniałem ją źle. To znaczy wydawało mi się, że ona nie powinna być dla mnie gorsza, ale chyba jednak jest, bo ten plan z F4, F5 będzie dość szybki i tutaj zaczynają się tak naprawdę wyścigi, bo ja chcę zagrać B5, B4, a przeciwnik F4, F5. Tylko problem jest taki, że jego plan związany jest z atakiem na króla, a mój nie. I to zawsze daje pewien bonus do przeprowadzenia ataku. Ja zagrałem skoczek C6, on zagrał goniec C1. Kolejny bardzo ciekawy ruch. Nie wiem, czy dobry, ale znowu jest tutaj tło strategiczne.
Bo też jak zobaczyłem to posunięcie, to uznałem, że Mamedyarov na pewno tak zagra. Jest to ruch, który ma dużo sensu, bo wydaje się właśnie, że z takim korzystnym tempem przygotowuje ruch F4. I ja tutaj po 13 minutach namysłu, czyli dość długo myślałem, zdecydowałem się na powrót gońcem, co może być jednak sporym błędem albo niedokładnością. Pytanie, czy nie można było zagrać F6, jakoś tak bałem się tego ruchu. Natomiast tutaj stosunkowo wymuszone wydawało mi się coś w stylu goniec A3, hetman A3, F4, bicie, bicie, tak, tak, tak i taka pozycja. Czy nie wiadomo, gdzie ten hetman idzie. I może to było mniejsze zło, bo oczywiście ta pozycja z pionkiem tutaj no nie jest jakaś najfajniejsza, ale z drugiej strony no nie ma tu jeszcze jakichś gigantycznych problemów. No akurat w tym, może tutaj hetman B1 jest lepszy, żeby hetman na B2 nie wszedł, potem hetman C2 i próba wyprowadzania się. No ale z drugiej strony ja też mogę próbować przeprowadzić skoczka, chociaż ta pozycja trochę mi się nie podobała, bo tutaj jakieś hetman B5, hetman D5. Nie umiałem tego ocenić. Wydawało mi się, że to może być nie za dobre, dlatego się wróciłem gońcem, co jest chyba niezbyt dobre. I Mamedyarov odpowiedział tu bardzo tajemniczym ruchem goniec D2. Nie do końca wiem, dlaczego nie zagrał od razu F4, bo właściwie mógł tak zagrać. I to byłoby dla mnie też dość problematyczne. Ale ten moment możemy sobie przeskoczyć, bo on zagrał goniec D2, co może być stratą tempa. Ja zagrałem B5 i on zagrał F4. I tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, bo prawdę mówiąc to ja nie wiem, dlaczego B4 nie zdecydowałem się na zagranie, gdyż na ruch F5 no gram F6. I to widziałem, tylko no nie za bardzo chciałem iść na taką pozycję, która wcale nie musi być dla mnie katastrofalna, bo ja po prostu gram wieżę F na B8 i szukam tej kontry. I oczywiście białe mają ogromny atut w postaci pionka wolnego na polu E6. Jeżeli uda mu się w jakiś sposób przerzucić, nie wiem, wieżę i hetmana na linię H, no to po prostu się poddam. No ale ja jednak też tutaj jakieś groźby stwarzam. Może mi się uda w jakimś momencie, nie wiem, B3 zagrać albo wrzucić wieżę na linię B, na pole B2. Nie jest tutaj zupełnie źle. Natomiast ja nie zdecydowałem się na ruch B4. Szczerze mówiąc, nie wiem dlaczego. Zagrałem ruch F5, który jest ruchem fatalnym, jest ruchem koszmarnym, jest ruchem, który w ogóle nie powinien mi przyjść do głowy, bo mogę myśleć o ruchu F6. Zawsze. To jest ruch, który warto rozpatrywać, Natomiast też nie jest prawdopodobnie taki dobry, bo w tym momencie on zagra E4, E6 i na dowolny mój ruch zagra hetman F5. Sam F5 prawdopodobnie nie powinienem grać, bo tutaj być może G4 nastąpić. Dodatkowo ten pionek wcale nie jest tak, że on jest stracony. Bardzo trudno go wygrać, tak mi się wydaje. Natomiast nawet jeżeli E6 jest nieprzyjemny, tak czy siak, F6 buduje to napięcie, które może mi pomagać tutaj walczyć z tym marszem pionów. Ja zagrałem F5 i to jest bardzo dziwne, bo widziałem odpowiedź przeciwnika i się jej nie bałem. I to bardzo niedobrze, że się jej nie bałem, bo Shahriar, no, dla niego to jest tak naturalne jak uśmiech dziecka, żeby tu zagrać G4, zbić i zagrać F5. I ja z jakiejś przyczyny w swojej naiwności uważałem, że ten atak nie powinien być taki groźny. Ja nie mogłem uwierzyć w to, że hetman na B1 i wieża na A1, które są bardzo daleko, mogą mi tu napsuć krwi. Tymczasem okazuje się, że ta pozycja jest bardzo niebezpieczna, bo wystarczy, że on przesunie F6 za chwilę, postawi gońca na H6 i wszystko zaczyna mi się rozjeżdżać. Hetman bardzo łatwo wskoczy na F5 i tylko wieża nie bierze udziału w grze, ale ja nie mam aż trzech figur i tego skoczka dodatkowo ciężko jest włączyć do gry. Ja tutaj zrozumiałem, że nie jest za ciekawie, myślałem 13 minut, ale niestety nie znalazłem żadnego sensownego sposobu kontynuowania gry. Może chytre było coś w stylu ruchu hetman B6, żeby obronić skoczka, żeby zagrozić biciem. I teraz jeżeli F6 to bym zbił i na dowolny ruch bym próbował skoczek E5 gdzieś tam grać, goniec H6 to właśnie mogę skoczek E5 i może jakoś tam żyję. Jeżeli gra król H1, no to teraz może B4 popróbuję. I tutaj ważne jest, że ten skoczek jest broniony. Na przykład tego typu klimaty. Zauważmy, że tak, to tracę wieżę, więc tak nie mogę nigdy zagrać. No ale tutaj właśnie może jakieś BC wtrącę, może w jakiś sposób będę w stanie się wykpić, oddać jakiś materiał. Pozycja nie jest fajna, ale to był na pewno moment, w którym można było coś jeszcze zrobić. Ja zagrałem król H8 i tutaj niestety ta pozycja się zaczyna rozpadać, bo jest F6, GF6, goniec H6. I teraz, moi drodzy, jednym z głównych powodów, że ta pozycja się rozpada, jest to, że skoczek jest niebroniony. Słabość taktyczna tego skoczka jest bardzo tutaj dotkliwa, bo mam już słabość w postaci króla, który tutaj za chwilę jest pod atakiem, natomiast ten wiszący skoczek też mi nie ułatwia zadania, no bo jeżeli ja zagram tak, no to jest po prostu bicie tak i no nie, ciężko uwierzyć, że ta pozycja się trzyma z tym królem tutaj.
Jest to po prostu złe, więc ja zagrałem FE, oddałem jakość, no ale właśnie tutaj ja liczyłem z jakiegoś powodu głównie hetman F5, które może też jest niezłe, no ale wieża F7 z groźbą mata w 1 jest dużo lepsze. Ja muszę goniec G7 i hetman F5 i właśnie teraz okazuje się, że ten skoczek tutaj jest bardzo problematyczny, bo naturalne wieża G8 przegrywa z uwagi na wieża G7. I po biciu jest po prostu szach, szach i bicie skoczka. I to, co mówiłem wcześniej, niebroniony skoczek decyduje o losach tej pozycji. Jak odbiję królem, nie pomaga, bo jest szach. Jak król H8, to znowu ten szach, a jak król gdzieś tam na linię F, no to po prostu tak i za chwilę spada wieża po odejściu króla. Także taki mały niuans taktyczny kompletnie rozbija pozycję. Gdyby nie bicie na G7, to wydaje mi się, że czarne się tutaj mogą wręcz trzymać, bo mam trzy pionki za jakość i pozycja wcale nie musi być krytyczna. No ale jednak pionek jest, skoczek jest niebroniony i to rozstrzyga. Ja zagrałem hetman D8, nastąpiło proste skoczek G3. Tutaj właśnie nie kombinuje Shahriar, widzi, że skoczek idzie na H5 i po prostu włącza skoczka z groźbami. Ja zagrałem hetman G8, a on policzył, że skoczek H5, wieża na F8 i po prostu bicie, bicie i ładne skoczek G7. Proste, ale jakże skuteczne, po prostu rozbija moją pozycję. Ja jeszcze król G7, szach, szach i bicie na D4. Tutaj liczyłem na jakieś wieczniaki, ale niestety żadnych wieczniaków nie ma. Jeszcze techniczne król H7, król H1 po król G2. Byłoby pewnie troszeczkę jeszcze może jakiejś intrygi, chociaż pewnie ta intryga długo by nie trwała, no ale mógłbym liczyć na jakiegoś szacha, zbicie i kto wie, może jeszcze jakiś cień szansy byłby, natomiast król H1 zabiera wszystkie szanse. Ja zagrałem hetman F3. Gdybym zbił, to następuje wieża F1 z groźbami mata i ten mat następuje bardzo szybko. Tutaj nie ma co liczyć na jakieś, no czy hetman F7, czy no na przykład na to to jest hetman F7 i tutaj mat, na król H8 jest po prostu tak i wieża i król. Wieża i hetman rozprawiają się z moim królem. Ja jeszcze dałem szacha, no ale to byłem pewien, że dla Shahriara nie będzie to stanowiło żadnych problemów. On po prostu zbił, ja król F6. I tu jeszcze liczyłem, że może zrobi jakiś głupi ruch typu wieża E1, no to wtedy mamy jakiś ruch typu F2 i może jeszcze jakby na przykład taka pozycja powstała, to może jeszcze jest jakiś cień szans, może tu C3 na przykład zaczynam i w jakiś sposób może jakimś cudem szanse na remis są, natomiast białe zagrały po prostu król G1, idą królem na E3 i wieża za chwilę wchodzi, wszystkie pionki mi wybija bez żadnych trudności. No i po prostu po król G1 uznałem się za pokonanego.
Kiedy skończyła się ta partia, to tak sobie usiadłem, albo raczej spacerowałem i zacząłem myśleć, kiedy ja tak naprawdę zrobiłem przegrywający błąd w tej partii. I właśnie są takie momenty, kiedy gramy z lepszym przeciwnikiem, zwłaszcza, chociaż nie jest to konieczne, można też ze słabszym tak przegrać. Kiedy przegrywamy pojedynek i tak naprawdę nie można na 100% powiedzieć, który ten błąd był ostateczny, bo ta partia oczywiście przegrywana była na raty, natomiast te błędy strategiczne, które popełniałem, były, myślę, nie tak znowu oczywiste. Goniec E4, wymiana gońców białopolowych prawdopodobnie zła. Goniec, powrót gońcem z A3 na E7 zamiast wymiany gońców też prawdopodobnie złe. Na pewno F5 złe, strukturalnie niepoprawne w tej pozycji. Ale co było lepsze? Te odpowiedzi poznam przy jakiejś głębszej analizie, natomiast jedno jest pewne. Tutaj, choć wygląda, że zostałem rozgromiony w sensie jakiegoś wielkiego ataku, to nie był to atak, który tak naprawdę był powiązany z jakimiś wielkimi ofiarami, bo białe oddały co najwyżej jednego małego pionka, ale była to konsekwencja dobrych decyzji strategicznych białych i złych decyzji strategicznych czarnych. Także można powiedzieć takie książkowe zwycięstwo Szahriara Mamedjarowa, gdyby ta partia była grana przez jakichś mistrzów, nie wiem, przedwojennych, powiedzmy Capablanca, Alechin, albo raczej jakiś słabszy zawodnik czarnymi, to by bardziej pasowało, bo są tacy zawodnicy w tych publikacjach, którzy właśnie zasłynęli tym, że przegrali, no to byśmy tę partię, myślę, cytowali, bo ona bardzo ładnie pokazuje, jak z pozornie no takiej nie bardzo jakiejś oczywistej pozycji białe po prostu rozgromiły pozycję czarnych, a to wszystko przez to, że te strategiczne decyzje, które ja podejmowałem, były po prostu nietrafione. Świetny materiał do analizy. Mówi się, że można się uczyć na własnych błędach. Wy macie okazję nauczyć się na moich, bo te błędy, które tutaj w tej partii zostały popełnione, myślę, są bardzo ciekawe. Fajny materiał dydaktyczny, także zachęcam do tego, żeby sobie to jeszcze raz obejrzeć na szachownicy, może z komputerem. Myślę, że z takiej partii wiele się można nauczyć, zwłaszcza pod kątem tej struktury, kiedy pionek wędruje na C4 i kiedy czarne oddają nacisk na centrum po to, żeby grać na skrzydle hetmańskim, co jak widać w tej partii niespecjalnie mi się udało. Tyle na dziś. Zachęcam do podnoszenia łapek w górę, zachęcam do zostawiania swoich komentarzy. Przypominam o tym, że jeżeli moja internetowa działalność Wam się podoba, można mnie wspierać na platformie Patronite, a link do tego znajdziecie w opisie tego materiału wideo. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!